Dzień dobry wszystkim. Siedząc i przeglądając ogłoszenia nieruchomości dostępnych w Siemianowicach, pomyślałem sobie, że być może warto byłoby jakoś poukładać tą wiedzę w jakiś taki bardziej sformalizowany sposób i zacząłem analizować oferty nieruchomości, które są dostępne na rynku. No i tak finalnie stwierdziłem, że być może warto się tymi danymi z Wami wszystkimi podzielić. Dlatego dzisiaj sobie zrobiłem taką wstępną, pierwszą analizę, którą spróbuję jakoś przedstawić, a jeżeli spotka się ona z jakimś zainteresowaniem, to myślę, że gdzieś wrócę do tego tematu może za miesiąc, może za jakiś czas i porównamy sobie te dane, które tutaj teraz sobie zebrałem, z tymi, które będą występowały za jakiś czas. <clears throat> Na dzień dzisiejszy przejrzałem ofertę z portalu Oto Dom i na tym będę bazował. Jeśli chodzi o listopad, mamy przeanalizowane 157 mieszkań. Starałem się odrzucać jakieś duble czy mieszkania od dewelopera, które różnią się tylko piętrami, tak żeby ta lista była jakaś najbardziej realnie odzwierciedlająca rynek. Stąd, tak jak mówię, wyszło mi tutaj 157 mieszkań oferowanych do sprzedaży. Podzieliłem je na mieszkania 1, 2, 3 i 4 pokojowe, a te z kolei podzieliłem jeszcze na mieszkania dostępne w kamienicach i na mieszkania dostępne w bloku. I tak, wyszło mi, że jeśli chodzi o mieszkania jednopokojowe, to w Siemianowicach w chwili obecnej wystawione jest 13 mieszkań jednopokojowych. Z tego 4 mieszkania są w kamienicach, natomiast 9 mieszkań jest dostępne w blokach i średnia cena mieszkania jednopokojowego dla kamienicy to jest 136 tysięcy. Dla mieszkania jednopokojowego w bloku jest to 173 420 zł. Jeśli chodzi o mieszkania większe, to mamy ich zdecydowanie więcej. Mieszkań dwu- i trzypokojowych mamy praktycznie tyle samo, bo jeśli chodzi o listopad, to naliczyłem po 67 mieszkań dwupokojowych i po 67 mieszkań <clears throat> trzypokojowych. Jeśli chodzi o mieszkania dwupokojowe, to w kamienicy oferowanych było 17 mieszkań, natomiast mieszkań oferowanych w blokach jest zdecydowanie więcej, było to 50 mieszkań. Jeśli chodzi o jakieś Kwestie cenowe to średnia cena <clears throat> mieszkań w kamienicy dwupokojowych to jest 230 tysięcy złotych w listopadzie. Natomiast średnia cena mieszkań dwupokojowych w bloku to jest 248 tysięcy złotych. Kamienica, oferta kamienic jest dużo, dużo mniejsza i te ceny zostały też podbite przez jedną z takich ofert, w której były mieszkania deweloperskie w cenie po 6-6,5 tysiąca za metr kwadratowy, co jest dość wysoką cenę jak na kamienicę. Jeśli chodzi o blok, to z przeanalizowanych 68 ofert 18 to były oferty zdublowane, czyli kilka biur wystawiało to samo mieszkanie, dlatego przy obliczaniu wyeliminowałem te wtórne oferty i finalnie zostało 50 mieszkań. Średnia cena dwupokojowego mieszkania w bloku to jest, tak jak wspomniałem, 248 tysięcy. Mediana, czyli taka wartość powyżej i poniżej której jest mniej więcej tyle samo mieszkań, to jest 247 tysięcy. Średnia powierzchnia dwupokojowego mieszkania to jest 45 metrów kwadratowych. Jeśli chodzi o najniższą cenę za metr, to było to 3433 zł, natomiast najwyższa cena za metr to było 8900 zł i te dane podaję już tylko dla mieszkań w blokach. Z całej tej puli 50 mieszkań 12 ofert mieściło się w kwocie do 200 tysięcy, a ich średnia powierzchnia to było 42 metry. I z tych 12 ofert do 200 tysięcy średnia cena wychodziła na poziomie 180 tysięcy, czyli znacznie mniej niż suma wszystkich tych ofert, gdzie przypomnę, było to 248 tysięcy. Jeśli chodzi o mieszkania trzypokojowe, to tak jak dwupokojowych akurat złożyło się, że też było 67, z tego 9 było dostępnych w kamienicy, a 58 to były mieszkania dostępne w blokach. Jeśli chodzi o ceny trzypokojowych, to średnia cena trzypokojowego mieszkania w kamienicy to w listopadzie 228 tysięcy, natomiast trzypokojowego mieszkania w bloku, i tutaj uwaga, duża różnica, 334 tysiące złotych, czyli praktycznie 100 tysięcy różnicy między blokiem a kamienicą, gdzie przy dwupokojowych ta różnica no, wyszła nam tutaj znacznie mniejsza, podobnie jak przy kawalerkach. Jeśli chodzi o mieszkania trzypokojowe, to średnia cena, tak jak wspomniałem, to było 334 tysiące, mediana natomiast 306 tysięcy. Średnia powierzchnia trzypokojowych mieszkań to jest niespełna 60 metrów. Dokładniej tutaj mi wyszło 59,34. Natomiast średnia cena metra kwadratowego, i to tak jak wspomniałem też wcześniej, dotyczy to bloków, wyniosła 5553 zł za metr kwadratowy. Idąc dalej, mamy jeszcze mieszkania większe niż trzypokojowe. I tutaj liczyłem już wszystkie 4, 5, 6, 6 pokoi. Takich mieszkań jest w tej chwili na sprzedaż 10. Większe z nich to są ogłoszenia deweloperskie. I średnia cena niestety to już jest 550 tysięcy złotych. Z tego no, dwa najdroższe mieszkania to jest łącznie, wszystkie mieszkania analizowane kosztowały 5,5 miliona złotych, z tego dwa najdroższe to było ponad 2 miliony złotych. Jeśli te dwa najdroższe odejmiemy z tej puli tych czteropokojowych mieszkań, to średnia cena spada na 450 tysięcy złotych. Największy i najdroższy apartament to było 170 metrów na Bytkowie. Natomiast najmniejsze czteropokojowe mieszkanie było na ulicy Bytomskiej i miało 52 metry. Średnia powierzchnia czteropokojowych to jest 89,22 metra, pomijając te dwa największe, najdroższe mieszkania, powierzchnia spada średnia do 75 metrów. Tutaj jeszcze tak tylko zauważę, że te dwa najdroższe, największe mieszkania są już na rynku od około roku lub dłużej, co też świadczy o tym, że być może ta ich łączna cena 2 miliony złotych jest zbyt wygórowana. I tyle na początek takich wieści z Siemianowic. Tak jak wspomniałem, jeżeli będę widział, że jest jakieś zainteresowanie tym tematem, będę wrzucał takie małe analizy częściej. Teraz mamy już przepracowany listopad, więc chociażby w grudniu będę mógł się odnieść do tych danych z listopada. Będziemy widzieć, czy ta cena rośnie, czy ta cena średnia spada, czy tych mieszkań przybywa, czy ubywa. Na ten moment to będzie tyle i do usłyszenia.